Zarządzanie, księgowość, administracja. To wszystko jest takie nudne, takie zwykłe. Żyjemy w XXI wieku. Gdzie ta przyszłość, nowe zawody, technologie?
No, wiesz, jak tak przeglądam, to też nie widzę tutaj za bardzo nic ciekawego. A może zobaczymy, czy coś nowego może weszło? Czekaj. O, a to co? Ty. Słuchaj, tu piszą o zawodach przyszłości.
Ale czekaj, znalazłeś to na Instagramie?
No tak, zobacz. O tutaj. To jest Mladiinfo na Instagramie. Piszą tutaj o zawodach przyszłości, doradzają studentom i pomagają się dostosować do rynku pracy.
Rzeczywiście, mega ciekawe. Pomyśleć, że cały czas spędzałam na Instagramie, przeglądając głupie posty blogerów. Teraz będę spędzała czas na Instagramie z korzyścią. I mówiłaś coś o zawodach przyszłości. Co to właściwie takiego?
Zawodami przyszłości można określić te profesje, które w przeciągu od 5 do 10 lat, czy nawet od 10 do 30 będą generowały miejsca pracy. Będą to pozycje nieszablonowe, przez co nie będzie można w nich zastąpić ludźmi maszynami, a przy tym ma pomóc sztuczna inteligencja. Ty patrz! Znalazłem uczelnię, na której można stosować sztuczną inteligencję. Pokażę, jak się uczą maszyny, jak działa AI. Kurczę, to jest takie.
Nudne. Poza tym niczego z tego nie rozumiem. To wszystko wygląda takie trudne.
Ale dlaczego tak myślisz? Ci twoi blogerzy ci o tym nic nie powiedzą chyba. Sztuczna inteligencja ma być jedną z najważniejszych technologii przyszłości. To zdolność maszyn do wykazywania ludzkich umiejętności, tak jak rozumowanie, uczenie się, planowanie i kreatywność. W sztucznej inteligencji chodzi bardziej o proces i możliwość super wspomaganego myślenia i analizy danych niż o konkretny format czy funkcję. Sztuczna inteligencja nie ma na celu zastąpienia ludzi, a tak naprawdę znacznie zwiększyć możliwość i efekty pracy ludzi. Oznacza, że można ją zaliczyć do najbardziej wartościowych zasobów przedsiębiorstwa.
No dobra, teraz wiem, że to jest rzeczywiście bardzo ciekawe. I wpadłam na pewien pomysł. Może mogłabym iść z tobą na studia.
Super! Fajnie będzie się uczyć razem.
No, tylko co jeśli ten kierunek okaże się dla mnie za trudny? Co jeśli pójdę na wykłady i niczego nie zrozumiem?
No to mam pomysł.
Fundacja Mladiinfo Poland przedstawia warsztaty z zakresu sztucznej inteligencji. Na niej zdobędziesz podstawową wiedzę o tym, czym jest sztuczna inteligencja, gdzie i w jaki sposób ona jest wykorzystywana. A poza tym w grupie wykonujesz swój pierwszy projekt z wykorzystywaniem sztucznej inteligencji.
Nadal nie jesteś przekonany, czy chcesz wziąć udział w naszych szkoleniach? Przedstawiamy jedną z naszych konsultantek i specjalistek, panią Edytę Sadowską.
Witam Was serdecznie, bardzo dziękuję za zaproszenie. Zajmuję się generalnie przyszłością. Jestem doktorem nauk społecznych, pracuję jako adiunkt w Instytucie Nauk o Bezpieczeństwie Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie. Pracuję w obszarze generalnie związanym z przyszłością, więc myślę, że już mogę śmiało mówić o tym, że jestem futurolożką, a sztuczna inteligencja generalnie jest częścią tego obszaru praktycznie nierozłączną. Mówiąc o tym, że badam przyszłość, zawsze mówię o tym, że to jest przede wszystkim niesamowita przygoda, bo jest to taka przestrzeń, w której totalnie się przepada, bo ona wraz z podejmowaniem jakichś nowych obszarów wciąż się rozwija i praktycznie nigdy się nie kończy.
Czy mogłaby Pani dla naszych uczniów przedstawić taką prostą definicję sztucznej inteligencji lub powiedzieć, co to jest tak najprostszymi słowami, żeby każdy to zrozumiał?
Myślę, że możemy spokojnie powiedzieć, że są to wszystkie te systemy, które mają zdolność do adaptacji, czyli są trochę wzorowane na tym, w jaki sposób my ludzie się zachowujemy, czyli że potrafimy przystosować się do otaczających nas warunków. Ma tą zdolność, że potrafi się uczyć, a więc potrafi się przystosowywać do pewnych zmiennych, co powoduje, że staje się coraz lepsza.
A czy uważa Pani, że studia na kierunkach związanych ze sztuczną inteligencją to dobry pomysł i dlaczego?
Bardzo dobrze, że użyłaś sformułowania studia na kierunkach związanych ze sztuczną inteligencją, bo to, o czym myślę, że musimy pamiętać, to to, że sztuczna inteligencja dzisiaj staje się technologią bardzo user-friendly, technologią, z którą jeżeli chcemy pracować, to niekoniecznie musimy kończyć jakieś studia techniczne, takie, w których nabywamy umiejętności twardych.
Czy uważa Pani, że właśnie na rynku pracy przyszłości takie specjalisty z branży sztucznej inteligencji będą potrzebne? Dlaczego i w jakim kierunku możemy pójść, gdzie tą sztuczną inteligencję możemy zastosować w tych zawodach przyszłości?
W tych wszystkich przestrzeniach, w których my mamy dużo danych, a nasze mózgi niespecjalnie są przystosowane do przetwarzania takiej dużej ilości danych.
Teraz jesteś przekonana?
Tak, nie mogę się doczekać początku szkoleń.
Ty?
Jesteś z nami?
W jaki sposób gdzie ona jest wykorzystywana. No super.
No.
Bo ze mnie taka aktorka średnia. Nie Edyta Gadasowicz.
Gadasowek, jeszcze raz.
Edyta Gadasowicz. To bez sensu.
Rozśmieszyłaś.
A ty?
Jesteś z nami?
Jesteś. Nie.
Konkretny format czy funkcję? Sorry, zapomniałem. Nie, zgadzam.
Wszystko widać.
In the future.